Stoimy przy kościele parafialnym pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Klonówce niedaleko Pelplina. Pierwsza świątynia, kaplica drewniana, miała stać tu w roku już 1200. 11 lat później wybudowali tu świątynię cystersi, ale nie pelplińscy, cystersi oliwscy. Potem, kiedy stały te ziemie pod panowaniem Krzyżaków, oni wybudowali ten kościół, na który dzisiaj właśnie patrzymy. Wybudowali świątynię, która niesie w sobie bogatą historię i jak zawsze wiarę, ale i też dzieje ludu polskiego, ludu Pomorza i Kociewia. A co wiąże kościół w Klonówce z husytami, którzy zniszczyli obraz jasnogórski, czy też z generałem Józefem Hallerem? O tym między innymi powiemy w naszej opowieści. Pierwsza pisana wzmianka o miejscowości Klonówka pochodzi z 1341 roku. Sam zaś akt osadczy, który zaginął w czasie napadu husytów. I tutaj tłumaczę się z tego wstępu, który był przed chwilą. W roku 1433 częściowo odnowili Krzyżacy w 1439 roku. Po wojnie z Krzyżakami wieś stanowiła własność królewską. W 1836 roku od uderzenia pioruna zniszczona została kopuła wieży. Zastąpiono ją drewnianą, którą z czasem pokryto blachą cynkową. Ją oglądamy po dzień dzisiejszy. Dokumenty świadczą, że już od XVI wieku patronką kościoła była święta Katarzyna Aleksandryjska. Początkowo obchodzono wówczas w jej wspomnienie rocznicę konsekracji, a świętowano to w niedzielę trzecią po Świętej Trójcy. Parafię założyli Krzyżacy przed 1341 rokiem, wyłączając ją prawdopodobnie z parafii jabłowskiej. Piękny gotycki kościół patronaty zawdzięczał świętej Katarzynie Aleksandryjskiej, ale i też Przemienieniu Pańskiemu. To przybliża ołtarz główny, gdzie centralny obraz jest ilustracją przemienienia Jezusa Chrystusa na górze Tabor.
Za czasów polskich, czyli pokrzyżackich, właścicielami Klonówki, a zarazem kolatorami kościoła parafialnego byli przedstawiciele rodu Kalksztajnów i Rudowskich. Niektórzy z nich spoczywają w podziemiach kościoła. Najcenniejszym zabytkiem, który wywodzi się z kościoła w Klonówce, jest słynna Madonna Szafkowa, która obecnie znajduje się w Muzeum Diecezjalnym w Pelplinie. To zabytek z XVI wieku, gotycka, polichromowana i złocona, wysoka na 46 centymetrów. Należy pamiętać, że prawdopodobnie już w 1200 roku istniała w Klonówce drewniana kaplica. 11 lat później cystersi oliwscy wybudowali tutaj kościół, a obecny, jak wspomnieliśmy, w XIV wieku zbudowali Krzyżacy. Niewątpliwie do najważniejszych wydarzeń w historii kościoła i parafii, a także miejscowości należała wizyta generała Józefa Hallera w 1920 roku, co utrwali też w sposób szczególny dzisiaj sztuczna inteligencja, tak to prezentując dla współczesnych. Symbole i wyposażenie kościoła przypominają też o pobożności, która charakteryzowała i charakteryzuje wiernych parafii świętej Katarzyny w Klonówce. I tak między innymi istniało bardzo rozbudowane bractwo różańcowe, które w 1902 roku liczyło prawie 1000 członków. Były też bractwa szkaplerza karmelitańskiego, Najświętszego Imienia Jezus, Serca Jezusowego. A symbolem też pobożności są relikwiarze z relikwiami męczenników, których czczono w kościele w Klonówce. Symbolem pobożności i więzi wiernych parafii w Klonówce z Kościołem powszechnym są stosunkowo duże figury świętych Szymona i Judy Tadeusza, które znajdują się w ołtarzu głównym. Apostołowie są swoistą strażą, która chroni Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, a wiernym pomagają w skupieniu, modlitwie i we wzajemnej trosce o przyszłość wspólnoty parafialnej.